Czytania mszalne na piątą niedzielę Wielkiego Postu przybliżają nas do świętowania zawarcia Nowego Przymierza między Bogiem i Jego ludem. Zapowiada to przymierze prorok Jeremiasz w pierwszym czytaniu, rozdział 31 od 31 do 34 wiersza. Prorok ten działał w VI wieku przed Chrystusem, wzywając do nawrócenia. Zapowiadał zniszczenie Jerozolimy i świątyni, jeśli mieszkańcy Judy nie nawrócą się. Został uznany za defetystę, który psuje dobre samopoczucie, a kiedy już doszło do oblężenia Jerozolimy, odbiera ducha walki jej obrońcom. Ostatecznie, jak wiemy, tragiczne zapowiedzi Jeremiasza się spełniły. Król babiloński Nabuchodonozor w 586 roku przed Chrystusem zdobył Jerozolimę i spalił świątynię. Większość ludności uprowadził do niewoli babilońskiej. Stało się to jakby wbrew obietnicom przymierza zawartego między Bogiem a jego ludem na Synaju w czasie wyjścia z niewoli egipskiej. Wówczas to Bóg poprzysiągł przecież, że jeśli lud będzie zachowywał Boże przykazania, to On pozwoli mu zamieszkać w ziemi obiecanej na zawsze. Pilnie przestrzegajcie wykonywania każdego polecenia, które ja wydaję dzisiaj, abyście żyli, rozmnażali się i weszli w posiadanie ziemi, którą Pan Bóg wasz poprzysiągł dać waszym przodkom. Czytamy w Księdze Powtórzonego Prawa, rozdział 8, wiersz 1. Kiedy to przymierze zostało przez lud zerwane i dopełniły się zapowiedziane kary, Bóg nie rezygnuje ze swojego ludu, ale przez Jeremiasza zapowiada zawarcie nowego przymierza, zupełnie innego od poprzednich. Warto w tym miejscu zatrzymać się na chwilę nad metodologią Bożego działania. Pan Bóg, widząc, jak ludzie są niewierni przymierzu, nie proponuje im powrotu do tego samego, tylko daje za każdym razem coraz więcej, jak na licytacji, obstawia za każdym razem coraz wyżej. I nie ma zwyczaju powrotu do tego, co było. W przymierzu z Noem Bóg nie tylko powtórzył błogosławieństwo, którym obdarował Adama i Ewę, ale obiecał, że nie więcej już nie ześle kary potopu. W przymierzu z Abrahamem długie życie, liczne potomstwo i ziemię Kanaan na własność obiecuje Abrahamowi i jego potomstwu. W przymierzu na Synaju Bóg przez Mojżesza nadaje ludowi dekalog i zobowiązuje się do szczególnej opieki nad Izraelem i nad całym jego dobytkiem. Zwróćmy uwagę, że wszystkie te obietnice w poprzednich przymierzach miały charakter doczesny. Dotyczyły ziemskiego szczęścia, bezpieczeństwa i błogosławieństwa.
Zapowiadane przez Jeremiasza przymierze ma być inne, doskonalsze. Po pierwsze, będzie ono wpisane w ludzkie serca, w samą głębię ludzkiego jestestwa, a nie jak poprzednie przymierze, które było spisane na kamiennych tablicach. Z tym przymierzem związane będzie szczególne i powszechne poznanie Pana Boga. Nie będzie to już poznanie z drugiej ręki, ale osobiste. Poznanie jest w Biblii czynnością praktyczną, a nie teoretyczną. Jest rodzajem najgłębszego doświadczenia. W języku Biblii, kiedy Adam poznał Ewę, to ta urodziła mu syna. Warunkiem i szczególną sposobnością do powszechnego poznania Boga ma być Boże miłosierdzie. Dlaczego miłosierdzie? Po pierwsze dlatego, że zapowiadane odpuszczenie występków i zapomnienie grzechów usuwa to, co nas oddziela od Boga. Jest warunkiem osobistego doświadczenia, osobistego poznania Boga. Po drugie zaś, Boga, który jest miłością, poznaje się najpełniej, doświadczając Jego miłosierdzia. Jeden z angielskich pisarzy mówił, jak chcesz wiedzieć, co kobieta naprawdę myśli o tobie, to usiądź na jej nowym kapeluszu. Parafrazując tę maksymę powiem, jeśli chcesz wiedzieć, kim jesteś dla Boga i kim Bóg jest dla ciebie, to stań przed Nim w prawdzie ze swoim grzechem. Na spełnienie się tej zapowiedzi Nowego Przymierza trzeba było czekać 6 wieków, jak jest 6 dni tygodnia, zanim nadejdzie Dzień Pański. Kiedy przez ostatnie 2 wieki przed przyjściem Chrystusa Bóg przestał przemawiać do swojego ludu przez proroków, wówczas wierzono, że teraz przemówi już do nich bez żadnych pośredników. Jeśli przemówi, to jego głos zabrzmi wprost z nieba. Grecy, o których czytamy w Ewangelii na tę niedzielę, że chcieli zobaczyć Chrystusa, byli w gruncie rzeczy Żydami, tylko mówiącymi po grecku, którzy przybyli na święto Paschy do Jerozolimy. To normalne, że zwrócili się do tych apostołów, którzy też będąc Żydami, nosili jednak imiona greckie, Andrzej i Filip. Wydawać by się mogło, że Pan Jezus nie spełnia ich prośby. A tymczasem, podobnie jak w Kanie Galilejskiej, proponuje nam wejście na wyższy poziom. Pan Jezus nie ignoruje prośby Greków oraz Filipa i Andrzeja, podobnie jak nie zignorował prośby Matki Bożej w Kanie Galilejskiej. Znowu powtarza słowa o tej godzinie, która już nadeszła.
Mówi o ziarnie, które jeśli nie obumrze, pozostaje samo jedno i trzeba będzie go starannie szukać. A jeżeli obumrze, wtedy wydaje plon obfity i wówczas nie trzeba już szukać tego ziarna, bo widać będzie złocisty łan kłosów. W te święta paschalne kończy się dla Pana Jezusa czas, kiedy można było go widzieć tylko fizycznie, tylko w jednym miejscu. Gdy zostanie podwyższony na krzyżu, pociągnie wszystkich do siebie. Zostanie bowiem wywyższony jako ofiara przebłagalna za nasze grzechy. Na prośbę skierowaną do Ojca, wsław imię Twoje, czyli bądź uwielbiony we mnie, rozlega się oczekiwany przez wieki głos z nieba: już wsławiłem i jeszcze wsławię. To potwierdzenie, że na świecie pojawił się posłany przez Ojca Mesjasz, który zawrze obiecane nowe przymierze, to doskonalsze od poprzednich. Wyższość nowego przymierza polega nie tylko na jego powszechności, że dotyczy ono nie tylko ludu Izraela, ale całej ludzkości. I nie tylko na tym, że jest ono wpisane w ludzkie jestestwo, w ludzkie serca. Wyjątkowość tego przymierza wyraża się również w tym, że ono się nie dezaktualizuje. Ze strony Boga jest nierozerwalne. Bo nawet kiedy ludzie sprzeniewierzą się temu przymierzu, to zawsze pozostanie otwarta droga powrotu, droga pokuty i miłosierdzia. Nieporównanie na tym poziomie, nieporównanie na innym poziomie są także związane z tym przymierzem obietnice. Tutaj już nie chodzi tylko o posiadanie ziemi, o doczesne bezpieczeństwo i szczęście, o liczne stada owiec i kóz, czy o inne bogactwa. Tutaj obietnicą w nowym przymierzu jest szczęście wieczne, jest niebo. Dopiero uwalniając się od ograniczeń tylko do ziemskiej, doczesnej perspektywy, a biorąc pod uwagę tę wieczną perspektywę nowego przymierza, można zrozumieć słowa z dzisiejszego drugiego czytania, z listu do Hebrajczyków, rozdział 5, wiersze od 7 do 9. Czytamy: Chrystus z głośnym wołaniem i płaczem za dni doczesnych zanosił gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci i został wysłuchany dzięki swej uległości. Jest to nawiązanie do modlitwy Pana Jezusa w Ogrójcu, ale nie tylko, bo również do słów Pana Jezusa z dzisiejszej Ewangelii. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny? Ależ właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje.
Ten, który jest Synem Bożym, doświadczył niejednokrotnie w swoim ludzkim sercu, czym jest nasze zmaganie o wierność Bogu i Jego przymierzu. Jak niełatwe bywa posłuszeństwo Bogu, kiedy człowiek żyłby tylko perspektywą doczesną, nie mając zapewnienia o wieczności, nie uwzględniając jej w swoich życiowych wyborach. W jaki sposób Pan Jezus, proszący o ocalenie od śmierci, został wysłuchany przez Ojca? Patrząc w kategoriach doczesnych, nie został wysłuchany. Poprowadzono go na krzyż. Ale wiemy, że ostatecznie został uwolniony od śmierci, że przez swoje posłuszeństwo Ojcu, który go posłał na tę godzinę, Pan Jezus zwyciężył śmierć. Ale przez to, jak czytamy w liście do Hebrajczyków, stał się także sprawcą wiecznego zbawienia dla wszystkich, którzy go słuchają. List do Hebrajczyków, rozdział 5, wiersz 9. Życie nie kończy się na ziemi. Chodzi o wieczne zbawienie. Nadprzyrodzona perspektywa nadaje sens słuchaniu Boga i posłuszeństwu Bogu, nawet wówczas, gdy na ziemi chciałoby się wołać słowami Psalmu 22: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Bo nowe przymierze to obietnica, która wykracza poza doczesność.